Dzień dobry, jestem Julian Fałat. Chciałbym opowiedzieć o obrazie pod tytułem Widok Krakowa. Widok Krakowa, także widok na mury i baszty Krakowa, akwarela z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, przedstawiająca krakowski Barbakan i Bramę Floriańską, znajdująca się w Galerii Sztuki Polskiej lata tysiąc osiemset i tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Muzeum Śląskiego w Katowicach. Przedstawiłem jesienną panoramę Krakowa. Na pierwszym planie po lewej stronie uwieczniłem zabytkowy krakowski Barbakan, zaś w centralnej części Bramę Floriańską. Akwarela powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ma wymiary sześćdziesiąt pięć i pół na sto sześćdziesiąt trzy i pół centymetrów, jest sygnowana w prawym dolnym rogu, Jul Fałat dziewięćdziesiąt sześć Kraków. Muzeum Śląskie w Katowicach kupiło obraz w antykwariacie artystycznym Tradycja Franciszka Studzińskiego w Krakowie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku.